No jesteście, jesteście z powrotem w bazie, tak? Wjeżdżacie.
Dobra, tak, ja chcę teraz takie coś zrobić, że chcę się ugadać z kapitanem na powiedzmy za, za piętnaście minut chcę z nim się umówić i pogadać i złożyć raport lordowi komisar, komisarzowi. I lecę do tego, tego, do tego Adeptus Mechanicus, naszego medyka. I mu mówię, że wiesz, odciągam go gdzieś, proszę go o rozmowę na osobności i mówię mu, że znalazłem coś takiego, żeby mi to przeciął na pół, a jedną połowę zbadał, a drugą oddał, żeby mi powiedział, co to jest, poza tym, że jest to kość.
Mhm. No on powiedział, że spróbuje.
Będę bardzo wdzięczny.
Przetnę to spróbuję, ale, ale niczego nie może obiecać, tak? Bo na zasadzie jego wiedzy.
Połowę wykorzystajcie, a połowę mi oddajcie. Mam coraz gorsze podejrzenia na temat tego wszystkiego.
Mhm.
Wiesz, i lecę do pana kapitana. <clears throat> Nie, żeby już, już mamy pewnie na linii lorda komisarza. Mówię mu, że orkowie przybyli tutaj po jakieś bliżej niezidentyfikowane stworzenie. Kawałek z tego już trafił do analizy do naszego e, tech kapłana.
Mhm.
E, to coś się pojawiło, wybiło wszystkich orków, czyli no mm, bardzo chętnie bym tutaj, taki wiesz, to jest taka, tak, taka, taka, to jest taki ten, e, e, taki jakby śmiech przez łzy, taka, taka wiesz, taka sarkastyczna dygresja, że bardzo chętnie bym się cieszył, jakby to był Bandblade w razie czego.
Mhm.
Gdyby to coś zaatakowało. Rozpieprzyło nam jednego Saintela.
Mhm.
Z tego co widzieliśmy, jest to dosyć spore. No i wiesz, opisuję to panu kapitanowi, co to, jak to wyglądało. Składam mu pełen meldunek. I wiesz, i, i, i ten, i, no i czekam na jego odpowiedź. To znaczy lordowi komisarzowi składam ten meldunek.
<clears throat> No rozumiem.
I wiesz, opisuję mu ten, że mamy, że zostaną przetransferowane te dane. No ale wyglądało, że coś jest wielkości dobrze, dobrego, dobrego łazika
Mhm.
transportowego.
No wiesz, im, im aż się nie chce wierzyć, co, co to kurwa mogło tutaj być takiego. Ale cała, cała sprawa wygląda bardzo podejrzanie.
Bynajmniej zabiło Warbossa.
Herszta orków?
Wszystko. Tak.
Jesteś pewien, że to był herszt?
Miał na sobie pancerz. Porządny. Porządny jak na standardy orków.
Duży był.
No to wszystko jest na, na, na taśmach, które zrobiła serwoczaszka.
No przesłali im te zdjęcia, no faktycznie. E, no jest, jest niebezpiecznie, jeżeli, jeżeli to, to jest to, co myślą. E, tylko co to tam kurwa było pod tą ziemią, no?
Wygląda to jak częściowe miasto.
Jakby to było miasto po prostu podziemne. Nic więcej na ten temat powiedzieć nie mogę. Wolałem się z tym zabrać, co mam i żebyście, żeby nie było tak, że my wszyscy wyginiemy, a raportu nie będzie miał kto złożyć.
Dobrze, dobrze zrobiliście generalnie. Faktycznie nie ryzykować ludźmi, a lepiej przywieźć jakieś informacje niż żadnych.
Mhm. Ser, czy... Powiedz mi tak, Juri, czy Inkwizycja ogólnie wiadomo, jest to taka powszechna informacja, że oni się zajmują Kseno.
Mhm.
Ser, mm, wydaje mi się, że chyba sprawa przerasta trochę nasze kompetencje i czy nie, do, nie lepiej, nie dobrze by, nie byłoby dobrze poinformować Ordo Xenos?
Mm, on przyznaje ci rację. Tak, to jest zdecydowanie dobry pomysł.
Czy mógłbym, mógłbym,
Zresztą, zresztą chociażby ich poinformować o takim znalezisku i, i co tutaj jest pod ziemią. No wiadomo, orkowie przybyli, ale w jakimś celu. To już porusza, żeby wydobyć jakiegoś innego, jakieś inne stworzenie. To już, to już jest na tyle ważne, że faktycznie trzeba, trzeba ich poinformować.
czy mógłbym, że mógłbym ułożyć wiadomość do Ordo Xenos, Lordzie Komisarzu?
Dobrze, jesteś człowiekiem, który to widział, więc mógłbyś faktycznie.
Mhm. Aha, i teraz tak, ja bym coś takiego chciał zrobić, że jak ja będę ją układał, to żeby ona od razu przeszła do astropaty, który będzie ją wysyłał. W ten sposób chciałbym to zakombinować, żeby w ten sposób się z Inkwizycją skontaktować.
To znaczy, z Inkwizycją i tak się skontaktujesz, jeżeli o to chodzi. Znaczy, chcesz, żeby to bezpośrednio trafiło do astropaty, a nie do twojego przełożonego, tak?
No, albo chociaż część wiadomości.
To raczej trudno będzie zrobić.
To wiesz, układam tą, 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 to, to wszystko, tą całą wiadomość, ale jednak, wiesz co, z tym spróbuję coś takiego może zrobić, nie wiem, jakoś się dogadać ze astropatami, z psykerami, ee, że może by pozwolili, żeby dodać jeszcze kawałek wiadomości kodowany. A ja nie, powiedz mi, czy znam kurwa jakiś kod, który, nie wiem, chociażby moje określenie, mój pseudonim, jaki ja mam wpisany w papiery. Mam coś takiego? Żeby to gdzieś, gdzieś zaowalić i wpisać w jakieś zdanie.
Hmm.
Więc to będzie bardzo trudno zrobić, żeby... <clears throat> Powiedzmy, że możesz spróbować po prostu, zobaczymy rzutem, czy ci się uda zakamuflować. To będzie na połowę fellowshipa.
Mhm.
A zobaczymy, czy twojemu dowódcy się uda to rozczytać, tak? Czy, czy przez to przebrnie, bo...
Nie. Jak ja wiesz, jak już sam rozumiem, że mi się to nie uda, to raczej z tego zrezygnuję, ale yy, wiadomość dostaje na pewno priorytet.
Znaczy tak, no jeżeli się o tym dowie jakiś inkwizytor z Ordo Xenos, to tutaj albo sam przybędzie, albo kogoś przyśle i wtedy będziesz się już mógł spokojnie skontaktować z akolitą jakimkolwiek i mu powiedzieć to, tak?
Mhm. Tak. Bynajmniej wiesz, wiadomość jest priorytetowa i no raczej chyba jest gdzieś, gdzie to można wysłać. No i wiesz, no i wysyłam to, żeby wysłali to dalej. A sam uważam, że powinniśmy raczej siedzieć na dupie. Wiesz, jak z komisarzem później rozmawiam, to pytam się go, czy raczej nie powinniśmy zaprzestać wszelkich akcji zaczepnych i po prostu siedzieć w razie czego na zadku i przygotować po prostu się na możliwe, że najgorsze.
Mhm.
A wygląda, a i szefie, lordzie komisarze, jeszcze wygląda to na to, że orkowie nie atakowali, oni uciekali.
Tak.
Tak to wyglądało. Cała masa orków była zaszlachtowana na tych. Zresztą sam pan widział. Wyglądało tak, jakby spieprzali stamtąd, a ten pojemnik najprawdopodobniej został wyciągnięty z tego właśnie miasta.
Hmm. Kto wie, ile tam jeszcze znaleźli.
Dlatego uważam, że chyba trochę sprawa przerasta nasze kompetencje i już to jest sprawa dla Ordo.
Hmm. Tak, tak, zdecydowanie. Więc tak, tobie rozkazano, żebyś tam siedział na dupie, mniej więcej.
Mhm.
Faktycznie, przygotuj, przygotujcie obronę, yy, wiesz, żeby, żeby tam w nocy wam nic nie wlazło. Yy, prze, przeszkolcie ludzi, żeby nie stali, wiesz, żeby nie łazili w pojedynkę.
Mhm. Mhm. No to wiesz, jak już jest tak spokojnie, już ten cały atak się skończył, to wszystko już się tak unormowało, to wiesz, ja zbieram ludzi na apel.
Mhm.
Ogólnie za to, że tych, którzy walczyli, są chwaleni. Wiesz, za dobrą walkę większość.
Mhm.
O części incydentów raczej nie chciałbym mówić, bo nie chcę tracić ludzi, ale niech wiedzą, że nad nimi wisi mój ciężki but. W razie czego, ale ogólnie sobie jestem, chwalę ich, jestem z nich zadowolony.
No.
I teraz ich wprowadzam to, że nigdzie, nawet jak będziecie szli się wysrać, macie, macie wziąć kolegę, który będzie patrzył na was, jak będziecie srali.
Mhm. A najlepiej kilku.
Najlepiej kilku i z tego, żeby jeden miał przy sobie portable man, e, laska, no.
Hm.
Mhm.
Poruszacie się minimum dwójkami, a najlepiej trójkami bądź czwórkami.
<clears throat> Oni są dosyć poruszeni tą, tą całą akcją. <clears throat> No faktycznie niebezpiecznie. Dlaczego, skoro orków pokonali, to co, co takiego tam strasznego jest? A kiedy powiedziano, że coś capnęło, no rozniosło się jakby. Nie spojrzę.
Wiadomo, plotki, agencja wywiadowcza J P D P, jedna pani drugiej pani.
Tak, że coś wymordowało orków, yy, a orkowie przypuścili atak, bo chcieli się ukryć w ich forcie, a nie odwrotnie. <clears throat> Nie, nie zaszturmować, żeby tylko, tylko chcieli się po prostu ukryć w bezpiecznym miejscu. E, a tutaj coś takiego i że coś capnęło e, Sentinela jednym tym, e, kurwa mać.
Mhm. No dobra, no to jak już wiesz, jest to dogadane wszystko.
Mhm.
Dopięte to idę zobaczyć, no bo już chyba kilka godzin minęło w międzyczasie. Idę zobaczyć, co tam nasz kochany tech, tech kapłan wymodził.
Jemu się udało to przeciąć na pół, owszem, ale mówi, że tak, jemu w ogóle jest nieznana ta forma, to jest, to jest jakaś dziwna forma życia, która, no, której on nie zna.
Aha. A ja miałem coś, uczyłem się, coś miałem wykłady na temat tyranidów.
Yy, znaczy miałeś takie ogólnikowe, tak? Co to jest, z czym to się je i tak dalej.
Tyranidzi. A tyranidzi, tech kapłanie.
<clears throat> Tyranidzi? Niestety nie mam informacji w bazie danych na temat tyranidów.
A możesz się, możesz skorzystać z naszych łączy i połączyć się z bazą danych w stolicy?
Są niezwykle rzadkie. No mógłby, tak, ale tak jak mówi, są, to są niezwykle rzadkie, najczęściej do Ordo Xenos należące informacje.
Szkoda.
No. To, to nie jest tak, że każdy ma przy sobie, wiesz, informacje na temat genotypu na przykład y, tyranida. To jest bardzo trudne.
Dobra, to tą część zachowuję ją, ona jest ukryta, nie wiem. Chowam ją tak, jakby była ukryta w moim jelicie ślepym.
Mhm.
Mniej więcej. W mojej ślepej kiszce. Tak, tak, tak jest schowana gdzieś.
Mhm.
Ale cały czas chyba przy sobie jej pilnuję.
Czyli w dupie, ale jednak przy sercu. <laughs>
Tak.
No.
I, no i wiesz, no to czekamy na tego, na, na, na co powie Ordo Xenos.
<clears throat> Czekacie sobie. Mm, Powiedziano wam, że <clears throat> za dwa dni mniej więcej ma przybyć, tak?
E, bo kiedy żeście opowiedzieli o znalezisku, co prawda nie inkwizytor, <clears throat> ale jakiś badacz, y, akolita zapoznany, <clears throat> ma przybyć, żeby w, we wszystkim się rozeznać. Podobnież jest to wysoko postawiony, zaufany człowiek, tak? Tyle żeście się dowiedzieli. E,
I on przyleci do nas tutaj.
tak, do was tutaj.
Zajebiście, bo będzie mnie przesłuchiwał.
Hmm. Z jakąś obstawą.
Bo to jak będzie z jakąś obstawą, to oznacza to co najmniej dziesięciu shock trooperów.
No, kogoś tam będzie miał. E, I tak. E,
Możemy zrobić przeskok czasowy, bo jestem ciekawy, co on powie.
<clears throat> ale spokojnie, spokojnie. <clears throat> Przede wszystkim twój adiutant już stoi na własnych nogach. Nareperowali go, był pod silną, <clears throat> silną kuracją. E, łazi, ale, ale jeszcze się słabo czuje, tak?
No to wiesz, ja go odsyłam do spraw administracyjnych,
Mhm.
żeby on y, się teraz przejął tego poruczniczyny obowiązki, a poruczniczyna ma mu pomagać robić papierkową robotę.
Mhm.
Już mam dwóch adiutantów.
No.
Y, I wiesz, to znaczy mój adiutant ma adiutanta.
<laughs> Popychle, popychla.
Tak. Moje popychadło ma swoje popychadło.
Mhm.
Jeszcze przydałby się jakiś taki coś a la Capejko, tylko nie taki, nie taki wredny i wygadany, który by był popychadłem porucznika.
O Jezu, żebyś ty wiedział, co się stanie z capejkiem.
Aż się boję. Pewnie zaraz tu przyleci.
Nie, nie. Akurat nie, bez przesady.